W krajach zachodnich, gdzie była prowadzona bardziej otwarta polityka migracyjna, są pewne problemy z przestępczością, strefami no-go. Jak pani się na to zapatruje?
Trzeba po prostu jeździć po tych krajach i widzieć na własne oczy, jak to wygląda. W Niemczech, we Francji, w Szwecji jest bardzo dużo przekłamań na ten temat. Statystyki mówią co innego, że ta przestępczość nie jest, jej źródłem nie są osoby migranckie, tylko głównie osoby mieszkające i urodzone w tych krajach.
Znaczy ja mówię teraz o statystykach zatrzymań policyjnych, gdzie jest więcej cudzoziemców.
Policja jest narzędziem władzy, a władza w tej chwili ma taką narrację, że osoby uchodźcze, imigranckie są zagrożeniem, w związku z tym policja wykonuje to zadanie i fokusuje się na osobach o innym kolorze skóry, bo łatwo po prostu takie osoby wyłapać i łatwo je represjonować, bo są często bezbronne, nie mają wsparcia, nie mają wsparcia prawnego, nie mają wsparcia często rodziny i dlatego po prostu łatwo podbijać statystyki w ten sposób właśnie sztucznie.
No tak, ale to mówię o na zachodzie, tam raczej chyba jak... Nie, czy nie słyszałem o przypadkach, żeby jak biały człowiek popełnił przestępstwo, to nie był aresztowany.
No, słyszymy tylko o tych przestępstwach, <laughs> które są wykryte i które są, za które osoby ponoszą konsekwencje. Tylko o tym słyszymy, prawda? Nie słyszymy o tym, co się wydarzyło, a co nie zostało jakby zaadresowane.